Ja sułtan, syn Mehmeda, brat słońca i księżyca, wnuk i namiestnik Boga, pan królestw Macedonii, Babilonu, Jerozolimy, Wielkiego i Małego Egiptu, król nad królami, pan nad panami, znamienity rycerz, niezwyciężony dowódca, niepokonany obrońca miasta pańskiego, wypełniający wolę samego Boga, nadzieja i uspokojenie dla muzułmanów, budzący przestrach, ale i wielki obrońca chrześcijan. Nakazuję wam, kozakom zaporoskim, poddać się mi i dobrowolnie, bez żadnego oporu, nie kazać mi się więcej waszymi napaściami przejmować. Podpisał sułtan turecki Mehmed IV. Zaporoscy kozacy do sułtana tureckiego. Ty sułtanie, diable turecki, przeklętego diabła bracie i towarzyszu, samego Lucyfera sekretarzu. Jaki z ciebie do diabła rycerz, jeżeli nie umiesz gołą dupą jeża zabić? Twoje wojsko zjada czarne gówno. Nie będziesz ty sukin, ty synu, synów chrześcijańskiej ziemi pod sobą mieć. Walczyć będziemy z tobą ziemią i wodą, kurwa twoja mać. Kucharzu ty babiloński, kołodzieju macedoński, piwowarze jerozolimski, garbarzu aleksandryjski, świński pastuchu Wielkiego i Małego Egiptu, świnio armeńska, podolski złodziejaszku, kołczanie tatarski, kacie kamieniacki i błaźnie od wszystkiego, co na ziemi i pod ziemią, szatańskiego węża potomku i chuju zagięty, świński tyryju, kobyli zadzie, psie rzeźnika, niechrzczony łbie, kurwa twoja mać. Ot tak ci kozacy zaporoscy odpowiadają plugawcze. Nie będziesz ty nawet naszych świń wypasać. Teraz kończymy, daty nie znamy, bo kalendarza nie mamy. Miesiąc na niebie, a rok w księgach zapisany. A dzień u nas taki jak i u was. Za co możecie nas w dupę pocałować? Podpisali ataman Koszawy Iwan Sirko ze wszystkimi Zaporożcami.